Tutaj u kolegi pięknie, jak na marszałkowski ruch.
A ja tutaj widzę to.
Dzień dobry, nazywam się Iwona Jeleń. Jestem pracownikiem Katedry Zoologii na Wydziale Biologii Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w Olsztynie. W czasie dzisiejszego spotkania mam przyjemność przedstawić no, króciutką taką instrukcję, tak, jak należy właściwie wykonać preparat z pierwotniaków. Zauważyłam, że dzieci są bardzo tym zainteresowane. Bardzo żywo reagują na to, co mogą pod tym mikroskopem zobaczyć, tak, że coś się tam na tych szkiełkach porusza. Przede wszystkim no, niezbędna jest nam próba pierwotniacza. Musimy przynieść z jeziora, tak, czy z innego zbiornika rzeki, czy, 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 czy nie wiem, stawu wodę z roślinkami, tak, które w tej wodzie się znajdują. I umieścić tak te próby w słoikach. No, w zależności od potrzeb, tak, no, możemy przygotować różną liczbę, tak, tych, tych prób. Nakładamy tak do tych słoików tych roślin wodnych, zalewamy je wodą i odstawiamy tak na minimum dwa, trzy tygodnie. To jest ten czas minimalny, tak, kiedy te pierwotniaki będą nam się tam namnażały. W międzyczasie oczywiście sprawdzamy, tak, co w tych słoikach udało nam się wyhodować. Dolewamy wody, tak, która odparowuje i dokarmiamy, tak, można powiedzieć w cudzysłowie, te pierwotniaki ugotowanymi ziarenkami ryżu, umieszczając w każdym słoiku tak po kilka ziarenek ryżu, żeby tą bazę pokarmową tym pierwotniakom wzbogacić. No i tak mówię, no po dwóch, trzech tygodniach tak minimum te próby są gotowe, żeby można było tak nimi posłużyć się na zajęciach.
Potrzebne jest szkiełko podstawowe, tak, na którą tą próbę nakropimy. Szkiełko podstawowe yy, nakrapiamy, tak, za pomocą pipety. No tutaj mamy taką pipetkę yy, plastikową, tak, za pomocą którą no, dzieci pobierają odrobinę tej próby. Yy, też zwracam uwagę, żeby nie mieszały tak jak yy, herbaty, tak, yy, łyżką, tylko delikatnie yy, przy brzegu słoika yy, pobierały odrobinę próby i te dwie, trzy kropelki tak nakropiły na yy, szkiełko yy, podstawowe. No i później tą nakropioną próbę yy, przykrywamy szkiełkiem nakrywkowym, takim malutkim. Po wykonaniu preparatu, tak, yy, no musimy je obejrzeć pod mikroskopem, tak, bez którego nie damy yy, rady, tak, obejrzeć tego, co mamy na tym yy, szkiełku. Yy, tutaj za pomocą, tak, śruby makro-mikrometrycznej yy, na najmniejszym powiększeniu, tak, yy, ustawiamy obraz. Yy, powolutku, tak, przesuwając preparat, szukamy, tak, yy, pierwotniaków. I tutaj taki najprostszy klucz, najstarszy. Yy, moim zdaniem jest bardzo praktyczny, yy, przydatny, tak, szczególnie dla yy, takich dzieci yy, małych. Tak. No tutaj ma duże, yy, duże rysunki, tak, jest bardzo taki yy, przejrzysty. Yy, I próbują na podstawie tego klucza yy, w tym minimalnym zakresie, chociaż tak, nie do gatunku, ale chociaż do rodzaju, tak, zidentyfikować pierwotniaka, którego akurat udało im się na preparacie znaleźć. Dzieciaczki były bardzo tym zafascynowane. Wręcz mówię, no ruch na sali, tak? Tutaj biegały jedne do drugich pod mikroskop, tak, zobacz, mi się udało znaleźć to. I to jest takie właśnie fascynujące dla tych dzieci, tak, że, że coś udało im się znaleźć i w jakiej, w jakiej ilości, tak, na tym preparacie sobie, no nie zdają z tego sprawy, tak, że pobiorą tą kropelkę, dwie z tej próby i że takie życie, tak, na tym szkiełku, na tym szkiełku, no, się toczy po prostu, tak.